Nie rozumiem, skąd bierze się ta zazdrość w ludziach. Nie rozumiem, jak można niszczyć życie y, drugiemu człowiekowi. Jak można obrażać drugiego człowieka w internecie. Jak można hejtować drugiego człowieka w internecie. I to tylko dlatego, że dana osoba wygląda inaczej, albo zachowuje się inaczej, albo ma inny kolor skóry, albo wyraża się w taki, a nie inny sposób, albo inaczej myśli, albo po prostu jest inna niż my. Ale pamiętajcie o tym, wszyscy jesteśmy równi i wszyscy powinniśmy traktować się z szacunkiem. A jak już kogoś nie lubimy albo nie przepadamy za daną osobą, istnieje takie coś jak zablokowanie albo usunięcie z listy znajomych i nieodzywanie się do tego kogoś, a nie hejtowanie i niszczenie komuś życia. Pozdrawiam.